Jeśli chcemy mieć miasto przyjazne dla pieszych, to musimy brać pod uwagę ich potrzeby. Te bezpośrednie, czasem widać je tak wyraźnie jak tutaj, te przedepty za mną nie są przypadkowe ani tutaj, ani po drugiej stronie. To miejsce łączy część dużego osiedla z częścią handlową, która jest po drugiej stronie, z ryneczkiem, dyskontem i innymi punktami, do których udają się mieszkańcy. Kładki i przejście podziemne nie należą do tych, które są dla pieszych przyjazne. Wymagają one nadkładania drogi, wymagają wspięcia się do góry, wejścia po schodach, zejścia ponownego. Nie chodzi o to, że to jest niemożliwe, bo oczywiście wejść po schodach zawsze można. Natomiast jest to kolejna strata czasu. Wyobraźmy sobie, że, że takich punktów po drodze mamy, mamy kilka, mamy kilkanaście. To się trochę zbiera. To nie jest tylko jednorazowe wejście i zejście, to nie jest tylko kwestia tego, czy mogę, tylko jak szybko to zrobię. Dodatkowo w przejściu podziemnym wielu może czuć się niebezpiecznie. I to kolejna droga, którą trzeba nadkładać, aby pokonać jedną ulicę. Kładki i przejście podziemne to także kolejna przeszkoda dla osób niepełnosprawnych oraz rodziców, którzy poruszają się z wózkami dziecięcymi. To jest kolejne nadkładanie drogi i kolejna przeszkoda wydłużająca podróż za każdym razem, gdy kładkę trzeba pokonywać. Z punktu widzenia pieszego najlepszym przejściem jest przejście naziemne, bez sygnalizacji. Natomiast przy tym przejściu prędkości pojazdów nie mogą być zbyt wysokie, bo wtedy przejście staje się zwyczajnie niebezpieczne. A jeżeli już skrzyżowanie z sygnalizacją świetlną mamy, to zadbajmy o to, żeby można było przejść na jednej fazie przez całą oś jezdni na raz. Sygnalizacja świetlna to ostateczność, ale jeżeli światła nie mogą zniknąć, to niech znikną chociaż przyciski. Pieszy nie powinien się prosić o to, żeby móc przejść przez jezdnię. Poprawa bezpieczeństwa to nie tylko ograniczenie prędkości, ale też odpowiednia widoczność. Dlatego tak istotne jest konsekwentne usuwanie wszystkich aut, które są zaparkowane w granicach skrzyżowań oraz przejść dla pieszych. W miejscu, gdzie chodnik na drodze głównej napotyka na drogę podporządkowaną, oczekiwane jest jego przedłużenie po to, żeby wyznaczyć kierowcom też jasne bariery i pokazać, kto ma pierwszeństwo i na kogo trzeba uważać. Jeżeli chcemy mieć dużo pieszych, dużo ludzi na ulicach, to musimy odpowiednio zadbać też o, o przestrzeń i nie może być tak, że zaparkowane samochody na chodniku aż tak ograniczają przestrzeń pieszych.
Są kraje, w których parkowanie chodnika nigdy nie dotyczy. Bo chodnik służy do chodzenia, ale z drugiej strony nie może być też tak, że musimy cały czas patrzeć pod nogi, aby się nie potknąć, nie wywrócić i nie uszkodzić sobie kolana. Wszędzie tam, gdzie przechodzą piesi, krawężniki powinny być wystarczająco niskie, a szczególnie w pobliżu przejść dla pieszych. Wysokie krawężniki to duże utrudnienie dla osób niepełnosprawnych oraz rodziców poruszających się z wózkami dziecięcymi. Nawierzchnia chodnika to nie tylko jego funkcjonalność czy bezpieczeństwo, ale też estetyka, a w tym spójność. Brak czystości na chodnikach zdecydowanie zniechęca do pieszych spacerów po mieście. Jeżeli to tylko możliwe, w ciągach pieszych unikajmy barier już na etapie projektowania. Zadbajmy także o należytą szerokość chodnika. Wzdłuż wszystkich ciągów pieszych powinniśmy również co jakiś czas mieć gdzie usiąść. I to nie tylko przy osiedlowym śmietniku. Hałas skutecznie zniechęca do pokonywania drogi ciągami pieszymi. Wyobraźcie sobie, że ten samochód tutaj, tak zaparkowany, przy samym przejściu dla pieszych, na niemal całej szerokości chodnika, stoi już tutaj ponad dwa tygodnie. Z urzędu szczecińskiego dostaliśmy odpowiedź, że piesi powinni udać się tam e, jakieś sto metrów w kierunku sygnalizacji świetlnej i czekać na zielone światło, żeby, żeby przejść tutaj na drugą stronę. Albo tam, w drugą stronę, tam daleko za zakrętem, też ponad sto metrów jest e, inne przejście dla pieszych. A tu, gdzie ono jest najbardziej potrzebne, okazuje się zbyteczne.